Gieniu! <laughs> Człowieku!
Robert, to niebieski.
Siadaj tu. Na fotelu siadaj.
No.
Gieniu.
Szyper. dziesięć złotych.
Ten mnie wymalował jebany.
Chłopaki, pozdrowienia z Anglii od Anki i Pawła ze Spaldingu.
Rafał właśnie. Rafał mnie wymalował.
Pozdrawiam również.
Rafał mnie wymalował.
Pełny szacun dla was. Tylko że wiecie co?
Siadaj.
Podaj mi tę popiołkę.
Agata Artur. pięć złotych.
No.
Stasiu nalej Soni wody, Stasiu nalej Soni wody. Pozdrowienia dla chłopaków.
Pozdrawiam. Pozdrawiam.
Ja to nie pozdrawiam.
I widziałeś, co on ze mną zrobił? Mnie w sklepie ludzie nie poznali.
Marcepanek sześćdziesiąt dziewięć gej. pięć złotych. Ciekawy jestem, czy jeden drugiego przylapal kiedyś na waleniu konia. Przyznać się, ile razy robicie to dziennie? Jestem ciekaw.
Nie bądź ciekawy, bo wpadniesz do kawy.
Stasiu, kawę masz?
Mam.
To może zrobić z własnej swojej.
A ja se pierdolę karalucha.
Próbuj tylko.
Spierdalaj, kurwa mongole jebany. Ja kupiłem moja wódka.
Próbuj tylko.
Nie, Sonia. Spadaj, pedeżule jebany. Nie ma.
Co tam, Robert, u ciebie powiedz?
A nic ciekawego, choruję. Co, Sonka? No, ale to muszę zmienić. Co, Sońka? Sonio, chodź tu. <laughs> Co mordo, tym wstrętna? A, ja będę szukał. Nie ty. No ja, ja to oglądałem, to oglądałem. O.
O więźniach chyba.
No.
Leniwe pizdeczki. pięć złotych. Jebane bandyckie menele, tylko siedzicie na piździe cały dzień i nic nie robicie. Stasiu bandyto z P R L U, zamiast pić tą wódę powinieneś pojechać do córek i je uściskać, menelu nieumyty, a ty duchu masz ryj jak cwel spod celi.
Pierdol się.
No kurwa nie prowadzę, pierdolę, bo nie znam. No, Pałac kurwa kot. Idź do chuja na imieniny.
Duchu i Stasiek. pięć złotych. Zostawcie ich w spokoju, wyzywając ducha czy podszywając się pod ducha Gosię albo córkę Stasia, widać, że jest im przykro. Chłopaki sobie żyją jak żyją, ale są ludźmi. Pozdro duszku i Stasiu. Pozdrówcie miasto Bogatynia. Kamil.
Dzięki.
Kamilek, pozdro. Bogaty, pozdro.
A ty co chcesz?
Ja to, wiesz, ci powiem tak, nie, nie ingeruję w to, wiesz, oni pierdolą.
Nic nie chcesz? Wypić mamy. Niczego.
No ja.
Pięknie.
A ty tańcz, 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 kiedy wszyscy tańczą.
Ty wiesz, że, że jestem gwiazdą całego świata?
Akurat tak. pięć złotych.
Dlatego musiałem pomalować.
Siema bandyci gieniu, co ty z kopalni wylazł dopiero co? Idź, idź wykąp człowieku, bo wyglądasz, jakbyś morda węgiel wydobywał. Jak tam Ewelina, co słychać, chyba by jebnęła coś, bo jakaś ty spokojna, pozdro Stasiu duchu śmiec.
Dobrze, spokojnie. Spokojnie. Jak na wojnie.
Ja brudny jest?
Spokojnie jak na wojnie.
Brudny? Ja brudny?
Spokojnie jak na wojnie.
No to co
Tu pierdolnie, tam pierdolnie.
Gosia Gosia kochany duchu. pięć złotych. Stasiu będzie pytał Ewelin duchu pieska Sonie popchnie, a Gieniusia robótki ręczne. Stasiu będzie pytał Ewelin duchu pieska Sonie popchnie, a Gieniusia robótki ręczne. Stasiu będzie pytał Ewelin duchu pieska Sonie popchnie, a G.
Dobra, spokojna bajka. Spokojna bajka.
A to mnie nie. Kurwa, jakie przeziębione, ja pierdolę. Co, Sońka? Ona dziś coś jadła?
Jadło, jadło. No jak nie jadło? Jadło.
A ty tam łazienka jest i się kąpać. Ty.
Ja?
Ty. Tam jest szampon, są mydła, wszystko jest.
No.
I tam łazienka.
Weź to mały tam gdzieś postaw to.
Ci otworzę drzwi.
Dobre, dobre, ja otworzę, Ewelina.
Chodź.